A w dzisiejszym odcinku zagramy w Evil Nun 2. Oczywiście standardowo zostawcie łapkę w górę i przechodzimy do rozgrywki. Okej, więc klikamy play i ostatnio grałem se na trybie duchowym, ale dzisiaj będziemy grali na trybie łatwym. Intro pomijamy, bo czemu nie? I teraz tak, mam zamiar przejść dzisiaj tą grę i raczej mi się to uda. A w ogóle to jeżeli chcecie więcej filmów z głosem, to po prostu piszcie w komentarzach. Wracając do gry. Jaki jest ten kod? 3344, spoko. Ej, ona? Ona chlapie? Dobra, nie interesuje mnie, co ona robi, ale musimy się skupić, bo jak na razie to mam tylko głupi kod i nic więcej. Serio? Dodali nowe dźwięki, albo ja jestem głuchy i nigdy ich nie słyszałem. A teraz mówię do was jako montażysta. Dźwięk gry jest całkowicie wyłączony, więc, no. Wracajmy do filmu. Także nigdy nie słyszałem tych dźwięków. Zrobimy pistolet na jajka, bo nie będę cudować z bombą. Nie wiem, czy ona tego przypadkiem nie usłyszała, bo ta dźwignia chyba hałasuje, ale nie wiem. Poza tym jestem w sekretnym pomieszczeniu, więc i tak mi nic nie zrobi, hehehe. Dobra, idziemy do ogrodu po tą taką pensetę do, no taką do chemii, i zobaczymy, ile czego potrzeba. Okej, czyli 4 krople wody, 4 krople zielonej potki i 4 krople tuszu. Okej, teraz przełączniki trzeba zrobić. 1, drugi, trzeci i czwarty. Idziemy do klas, żeby zrobić miksturę spanka i jeszcze trzeba będzie linijkę znaleźć, ale i tak najpierw miksturka. Jestem ciekaw, gdzie oni są. Pewnie nawet z pokoju nie wyszli, bo jestem taki szybki, lol. Idziemy po wodę do kibla, o Boże, to źle zabrzmiało. Jakby się ktoś pytał, to wiem, że tam był kibel, ale nie chciałem hałasować wentem, bo musiałbym otwierać dwie w sumie, trzy pary drzwi, a tak tylko dwie. Mam już wodę, więc jeżeli ich nie ma, to skorzystam z okazji i pójdę jeszcze po zieloną potkę. Pierwsza kropla, druga, trzecia i czwarta bęk, jak dobrze, że ich nie ma, widocznie są głusi. Na bank się zaraz okaże, że właśnie idą w moją stronę i mam przesrane. No, właśnie o tym mówiłem, że ja podejdę do drzwi i oni będą koło mnie. Ej, w sumie, oni dopiero przyszli. Dobra, jolo. Najwyżej zginę.
Ała Gami, nie gryź mnie. Dobra, leży. Oby tylko zakonnica tego nie widziała. Aha, świetnie, Gami zaraz wstanie, a ona już po mnie idzie, nie no po prostu świetnie. No to teraz się załatwiłem. Ciekawe, które mnie zaatakuje. Jestem w dupie, jestem w dupie, jestem w dupie, jestem w dupie, No i dostałem liścia. Dobra, jeszcze nie jest tak źle. Pójdę po moją pensetę i poszukam potki. Myślę, że wiemy, gdzie ona jest, ta potka, tylko boję się, że zakonnica postanowi mi wywalić w drugi polik. Ale ciul z nią, mam ważniejsze sprawy, bo chcę przejść tą grę. Dobra, bez jaj, gdzie jest ta potka? No i pięknie, mamy potkę. Wydaje mi się, że oni już tu są. Zaraz się przekonamy. Okej, nawet jeżeli są w tej lokacji, to w 100% nie ma ich koło mnie. Siup. Tuż. Tuż. Tuż, gdzie jesteś? Gami gdzieś tu jest, na bank, a w dupie go mam. Tuż będzie tu na 0%. Halo? Bogami mnie zagryzie na śmierć, bo go zakonnica nie karmi. Boże, ten odcinek będzie trwał 20 minut, bo muszę w montażu dorzucać głos. Nigdy więcej. Jak chcecie kolejny odcinek z głosem, to poproszę 5 lajków pod tym filmem, bo nie będzie więcej takich odcinków. Czuję się jak wielki youtuber, który stawia próg lajków jakoś mega, mega wysoko, tymczasem New Michał stawiający próg na 5 lajkach. Jednak ich tu nie było. Ziuuum, miksturę mamy, to czas na sam pistolet. No nie. Potem będzie trzeba zabrać jajka. Nie. Ej, ale przecież pierwsza część jest tu, na respie. Szczerze wierzę, że mi się to uda i że przejdę grę. Dobra, mam tą część z respa, w ogóle to żadnego kuraka tu nie było. Aż kurde niemożliwe. Zestrałem się w gacie, droga pani zakonnico, tak się nie robi. Za to, co zrobiłaś, skazuję cię na wieczny sen, spanko. Jak śmiesz za mną łazić? Jesteś bezczelna. O, widzę, że do niektórych dociera to, co mówię. Bardzo, bardzo mnie to cieszy. To za czym ja tu przyszedłem? A linijka.
A ty jeszcze masz zamiar za mną łazić. Noż co za ciul, Boże, jak ja takich osób nie lubię. Leżeć. Ło, ale zlagowało, albo ona jest taka ciężka, że jak się wywali, to aż mapa huczy. Niby taka chuda, ale waży tyle co Mr. Meat. Ale czy ty możesz? Gami, możesz mnie nie gryźć, weź ugryź zakonnicę, bo ona cię nie karmi. A ja z chęcią bym ci dał jakieś parówki z Biedry. Gdzie jest ta głupia linijka? Kiedyś ją znajdę, na pewno. Linijka i coś jeszcze? Chyba, aha, super, Gami, opuść to pomieszczenie. Dobra, gramy z Gamim w ganianego. Naura. Dobra, idziemy. Łoku. Tryhard Moton, mam to gdzieś, miał być film z głosem, trudno. Ja teraz włączam tryharda i mam to w dupie. Bajo jajo cymbale, idziesz spać chłe chłe chłe. Gami, kolego, ty też idziesz spać chłe chłe chłe.
A ty gówniarzu, co se myślisz? Myślisz, że mnie trafisz?
Haha, Rosta idziesz spać chłe chłe chłe. Co? Nie. Ta gra mnie nienawidzi, no Jezu, nie. Nie wracam do tej gry, chyba że będzie te 5 lajków pod filmem, to może wrócę, no ale co się dzieje? Co się kur...